Chciałem nagrać już wam odcinek wczoraj, żeby był wczoraj jeszcze odcinek, ale mi się nie udało, bo nagrywałem dla was 26 minut i wywaliło mi nagrywki. No ale to nic. Zbierałem 200 milionów śnieżek i 37 tych. To szybko. I mam jeszcze jedną rzecz dla was, ale to później. Najpierw przejdziemy sobie mapy, które możemy. Obierzemy sobie klejnoty. Idziemy dalej. I właśnie w tamtym odcinku nazbierałem, już mówiłem wam na shorcie, że będę zbierał. Otwierałem trochę jajek. Odblokowałem farmy automatyczne. I mam to wszystko. I stworzymy te 8. Stworzymy to. No jedną chcę. Nie działa coś. Ale mamy? Mamy. Dobra, zrobimy sobie te. Możemy sobie zrobić 27. Chyba zrobimy 27. Czy zrobimy 20? No zrobimy na razie 20. Jak nie stać? Ile to mi zabrało? Mam jednego? Dobra. Może mam 20 chociaż. Zrobimy sobie dwa diamentowe. Albo jeden. Może nam nie starczyć. Ale może starczyć. Na razie potki zostawimy. Tu jestem pierwszy. Wyboczenie. Drugi to zaraz będzie. Tylko musimy przejść. Tu już są te. Czekajcie, zobaczymy, jakie my mamy. Czy możemy jakieś zrobić? Zwykłe nie. Dobra, pozbieramy jeszcze. Później. Idziemy dalej. To nie są jeszcze te mapy, które... O. Diamenty.
Robimy. 2. Mamy. Mamy 2. 10 tysięcy. 10 tysięcy. Tak, 10 tysięcy. Ile możemy? Możemy jeszcze jednego? Możemy jeszcze jednego? Nie. No dobra, starczy nam tyle, bo już mamy dobry team. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Już podchodzimy do tej mapy. Co byliśmy? Teraz trzeba nazbierać. Gdzie one są? Co one jeszcze nie idą? Czy co? Kurde, gdzie one są? Gdzieś tu są. Dobra, szybko. Zajmuję. Już mamy, możemy kupić. Tylko to jeszcze. To one tak szybko, znaczy nie tak szybko idą, tylko tak wolno. Potki mamy takie. Nie wiem, dlaczego ich możemy zużywać. W ogóle mam zawody. Chyba trzeba mieć jakiś poziom. Umiejętność picia eliksirów, tak. Picie eliksiru ma 10% szans na podwójny czas. Mam 34 level tego. Jak będziemy mieli 40 złamanie tron, są 15 więcej waluty. To chyba dobra, nie? Idziemy kolejną mapę. I jesteśmy już na tej, co byłem. Byliśmy razem. Tylko musimy 12 milionów nazbierać. Dobra. Mam dla was niespodziankę. Może to tak nazwać. Kupujemy. 3.
Kupiliśmy już. Kupujemy, które te czy te? Te. Żeby sobie jajek otwierać. Bo do tego tak służy. Kupiliśmy. Mamy. Mamy jajka. Otwieramy jedno jajko. Otwiera się. Śpiący pies. Otwieramy jeszcze jednego. I śpiący pies. One coś dają w ogóle? Nie wiem, ale jednego sobie założę. I te jedno jajko. Te jedno właśnie, o. Które można zrobić. Dwa. Jest jeden huge pet i drugi i chyba Titanic. Możecie je zdobyć. Będzie losowanie. Jeszcze nie wiem kiedy, ale musicie w komentarzu napisać święta i musicie zostawić subskrypcję na tym kanałem, na kanale z dzwoneczkiem i łapkę w górę pod tym filmem. I zrobię losowanie. Jeszcze nie wiem kiedy. To jest właśnie ta niespodzianka. Fajna. Wyboczenie 3. Trzeba nowo znowu. Czy nam się opłaca? Wiecie co? Ja na razie bym nie robił. Jakbym miał to już robić, to bym otworzył wszystkie te, jak to się nazywa? Za wszystkie te płatki śniegu jajka. No, naprawdę. Tak zrobimy. Tak, na pewno nie wszystkie otworzymy. Dobra. Dajemy tutaj autofarmę. Mamy po drugim rebirthie, czyli wyboczeniu. Teraz chyba możemy otworzyć te jajka, nie?
Tak. Tylko musimy... To możemy? Nie. Możemy te chyba. Tak. Dobra. Zużyjemy sobie to. I damy to już. Co to? Skorzystaj z... Dobra, na razie to zostawimy. I otwieramy. Zobaczymy, czy coś nam fajnego wypadnie. Ile możemy otwierać? W jednym rzeczy jest 3, 3, 6, 9. 9? Ile ich tam było? Do kupienia? 10. To jak 10 to na pewno nie tyle, nie? Ale ważne, że mam więcej. Ja jednego dnia mogę dla was zrobić losowanie na diamentowego peta, ale to w przyszłości. Na pewno nie dzisiaj. No, możecie zdobyć. Jak się nikt nie zgłosi na konkurs, to sobie sam otworzę. Albo zrobię jeszcze losowanie na TikToku. Zobaczymy. A szybko to schodzi. Mikołaj, Elf. Ale tak to nic tam fajnego nie wypada, nie? Nie wiem dlaczego.
Halo, to znowu ja.
Mikołaj Elf.
Tam nie trzeba się zarejestrować ani nic, tak?
Dalej Mikołaj Elf i ozdobny. Ozdobna bombka. Będziemy mówić tak, ozdobny boi. Mikołaj Elf. Już nam zeszło 4 miliony. No to szybko nam zejdzie. Dobrze. Dobra.
Kontynuuj z użyciem konta Google.
No, już 5 milionów nam zeszło.
Kontynuuj z użyciem konta Microsoft albo konta Apple.
Ile nam wyszło? Mamy 78 tych i 300.
Apple
No.
Nie pisze nic, że przez Facebooka. Czemu?
Dobra. Fajnie. I to będzie dziś, to już będzie koniec w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w następnym odcinku i pa.